Dzień dobry, tu policja w Iławie, tak? Chciałam zamówić ciągnik dla mojej siostry. Ona bardzo lubi ciągniki. Ona mieszka na Nowej Wsi, na Ostródzkiej. Tam jest takie pole, wie pan, tam można kartofle posadzić. Ona niech w pole idzie i niech przebiera. Kalosze niech założy, niech wszystko się wystroi ładnie. No. No, no, no. Kalosze lubi, tak, z gumy takie. Ona gumę bardzo coś pachnie nią, nie? No. A, to okrągło tak w kółko jeździ, tak? Tym ciągnikiem i nie rozumie, że to trzeba stanąć? To niech pan ją zatrzyma. Niech pan powie, stój! A co ona na to? Kranka. Oddychaj. Głośniej. Powiedz, co ci jest. Traktor jedzie, tak? Dokąd ty jedziesz, Irka? No zatrzymaj się. Przecież ciągnikiem jak jedziesz, to musisz patrzeć przed siebie. A nie ty patrzysz, na co ty patrzysz cały czas w telewizorze, co? Na reklamy? A co ty reklamujesz sobą, co? A, meble. Do fabryki mebli, tak? W e, I P B pracujesz jeszcze? Przy telefonii agonii? I rozdzielasz e, rozmowy telefoniczne między lekarzami a policjantami? A który policjant ci wpadł w oko, co, Irka? No, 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 ta, ta, tam, no dobra, no. Niech tam se siedzi na działce. Zima, nie zima, nie? To tam mucha mu wpadła do nosa. Dobra, tam miotła jest jakaś, nie? Miotłą go przegoń. Pamiętaj o włosach, Irka. Żeby włos, żeby włos ci z głowy nie spadł. No, jak będziesz sprzątać ulicę, no ci tego nie życzę, bo najpierw trzeba traktor ciągnikiem nazwać, no. A myszka jak ci chodzi, co? Dobrze? To pamiętaj o papagaj. Kup sobie w klatce taką, no jak to się nazywa, ptaszka. Jak ci ciągnik nie ciągnie. No ptaszka kup sobie. Jakiego? No zielonego, no żeby nie było widać. Żeby nikt się nie dowiedział, że ty ptaszka masz na głowie. No, ja mam koronę, bo jestem Magdalena Święta. Ja się do ciebie nie przyznaję, twoją siostrą nie jestem. Tylko cię ostrzegam. Ciągnik pisze się przez duże C, a nie I C E. Bo ja do Polski ciągnikiem nie przyjadę.
No chleb to się je z masłem, no. A ty na chleb to co kładziesz? A, ty co lubisz, cacyki, kuskus? A ojciec taki chudy, coś jak szkielet, co ostatnio? Ja go przytulam do siebie, a, a tu same kości. A ty co robisz? Ciasto z truskawkami, galaretką? Ty, ja ci przepraszam, że ci kisiel zjadłam. No. Troszkę kisiu ci pod, pod, podebrałam. A Mirek to podbierak zgubił, wiesz? W wodzie utopił. No ty uważaj, jak będziesz do wody wchodzić. Bo teraz to zimy nie ma już, pani zima odeszła. Do przedszkola nie przychodź, nie strasz mi koleżanek. No, dobrze, tam wykładzina, wszystko leży. Tylko wiesz, co nie rób na wykładzinę, nie? No, pamiętaj, jak będziesz nosić jajka, to żebyś je pomalowała wcześniej. Dobrze, no. To pod choinkę połóż mi, no nie wiem, no makaron mi połóż. Załóż, y, no co założyć, na pogrzebie w czym byłaś? A nie wiem. Zdjęcie jakieś sobie nałóż na czoło. Bo tego nie rozumiesz, to ja wiem, bo to mają tylko niektórzy. No, no to już, no to siup w ten głupi dziób, no to wypij, polej, no. Dobra, to się spotkamy niedługo, dobra, no, to ciągnik, no. Traktor i tam coś, no, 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 dobra, dobra. To pamiętaj, to chyba benzyna, tak? Nie spirytus, pamiętaj, no. No dobra, no, to pa, pa. No dobra, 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 no wszystko dobrze, tak, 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 no. No pa.